Witam, z tej strony Mationas, dziś ze mną jest Husarz
Siemanko wszystkim.
i Mationas. I Tomek.
Ha! Udane wejście w mecz.
Dziękuję.
<laughs> Ale Tomka każdy myli, bo on jest taki jedyny nie na M.
Tak, witam. No, mnie każdy myli, no. Nawet kolega, który zna mnie już ponad półtora roku.
No bo ty dziwny jesteś, wyglądasz jak Małysz.
Wyglądasz jak Małysz. <laughs> Powiedz mi.
Serio, on myśli dalej, że ja wyglądam jak Małysz, no.
No bo dla mnie zawsze <laughs> będzie wyglądał jak Małysz.
Jest, mam wieżyczkę, jestem szybszy.
A ja se dymek kupiłem.
Dymek? Po co ci dymek do takich robotów?
Nie wiem, ale śmiesznie wygląda.
No. Tomek, dlaczego ty już tak wysoko jesteś?
Tutaj mam jakiegoś gościa, ale go trafić nie ma.
Jest. To śmigłowiec. Wow. A, dobra. Chciałem ubić kolesia, który był już poza siecią.
Aha.
Co ten typ tutaj ma? Mów. O nie, ale szybko zginąłem.
W końcu go zniszczyłem. Tyle lat ciężkiej pracy.
To jest sprawiedliwa gra.
A, mówisz, że nas tak wbiło na ranking 1.9.
Mhm.
Zwyczaj się, to jest Robocraft. Tego nie ogarniesz. Ja swoim klockiem ledwo co daję radę.
No ja se tu w miarę radzę, tylko że mnie denerwują latający.
Kurde no. Którego miał tieru? Jakiego tieru i w jaki sposób miałem mu dać radę?
Aha, dobra, już po mnie. Chyba że...
Przeżyjesz. Widzę to. Widzę to, jak przeżyjesz.
<laughs> Tak się schowałem, że nawet ja stąd chyba już nie wylecę.
Brawo. Rank numer 2.
Aha, i kto mnie zabił? Aha, ten dupek. A przed chwilą go sam zabiłem.
Jest, brawo. Wybroniłem wieżyczkę.
Serio, sami latający tu są.
Nie wiem, ja szukam tego, co mnie zabił, bo mnie...
Sami latający? A jednak poległeś, tak?
No, bo typo na mnie się czaił cały czas. Tam se lat się nad górką.
A. Górką powiemy. A małe. A, to ten, dobra.
Tu mnie taki mały pyrtek pokonuje. Ale no bez jaj.
Aha, jeszcze nie trafiłem.
Nie no.
Aha. A Jezu, nienawidzę snajperów. Co gościu stoi przy ich typowo tarczy od środka i nawala do mnie cały czas, jak lecę. A gościowi normalnie jeden strzał wystarczył, żeby go dobić, nie?
A ja zostałem pokonany przez mecha, który miał działka na pierwszym poziomie. To za wstyd. A ty co? Jak to szybko tutaj walczysz?
Ja lecę tych latających trochę pokarać. Tylko że ja mam problem ze strzelaniem do góry. I mnie na ziemi.
Bo ja mam problem. Czy ktoś mi tu uleczy? Tomek. Medyk Tomek. O nie, Tomek, musisz mnie leczyć non stop.
Gościu nam na reaktor sobie leci. A nie mogę go dogonić. A,
No nie wierzę, no drugi raz.
Nie zdążyłem.
już go skubię.
Spoko Tomek, no ale no ja tego nie rozumiem, no. Jakim sposobem mnie gościu, który ma działka na pierwszym poziomie, pokonuje? Może mi to ktoś wytłumaczyć?
Ech.
Ja już tego latającego pół mapy gonię. <laughs> No i snajper walony. Tylko że wiesz, dupę mi trafni.
Tu. On mi też. Trochę.
Ale ten robot jest na tyle wytrzymały, że lecę sobie dalej. Połową robota 44%, dalej se lecę.
Ale sobie lecisz. Już się chcą poddawać.
No już ta godzina.
Nie ma.
I zegarka nie widzę, a mam na...
Ja wiem. Mama woła na wczesny obiad. Jest. Ledwością pokonałem typa. Ledwością. Gin. Gin. Tak. No, okej.
Aha, i tak mnie trafił.
No pięknie.
I nie, tylko nie latający, nie ten dupek. Bo on typo na mnie się cały czas czai. A tym razem do mnie teraz nie strzelił, ale...
To na ciebie. Czy mam tam podlecieć i ci pomóc?
Aha, od nas gościu odszedł. On się chciał poddać. Marek 2003. No, no to wiadomo.
Ja no.
Ej, zacz to, za to. <laughs> Se wylądował, bo mnie...
Ja nie mogę teraz.
No nie.
Mati, bij się.
Jeszcze go zabiłem.
No który się chce znowu poddać?
Nie wiem, zaraz zobaczymy, jak wyjdzie.
Don't give up.
A powinno coś zrobić, że jeśli team ma przewagę, to nie można się poddawać w nim.
O. Według mnie to oni powinni... No kto nam znowu atakuje? No.
I gdzie jest ten sniper?
Kto nam znowu atakuje?
Ja go biję.
Ja muszę uciec.
A dokończając swoją wcześniejszą myśl. Free Jump powinien w końcu naprawić to wrzucanie przeciwnika.
No, tym mi tak bardziej tutaj zależy, tym bardziej, żeby maksymalnie było tier przed tobą i tier za tobą, że tak powiem, takie.
To już byś chciał ukraść, no.
No właśnie, taki przedział, no.
No ale wtedy by tak nie mogło być. No bo jakbyś miał wybór albo tier wyżej, albo tier niżej, no to... Albo by wrzucało, tylko by były przedziały od 1 do 3, od 3 do 6 i tak dalej, nie?
Co za typ.
A ja jeszcze u nich na spawnie sobie wylądowałem.
To...
Tak na luziku, nie?
A.
No problem, nie? Ja sobie tu wyląduję. O ja.
Brawo.
Mhm. Wieżyczkę trzeba przejąć.
Wieżyczkę, dobra.
Tamtą.
Kurde, koleżanka już do mnie pisze.
Tutaj, ej, tu nam się... Ale sam sobie nie dam z nim rady, bo to jest ten wyższego poziomu.
Ju. Halo, pomocy. Tomek. O. Tomek. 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 Help. Tomek, tak samo, najlepszy medyk w mieście. Kurde, pokonam cię, typie. Kurde, no. Jest, nareszcie. O nie. Kurde.
Dobra, przejąłem. Tylko tu gościu na mnie leci.
Dobra. Gościu?
Mhm.
A my mamy tutaj gościa w reaktorze. Brawo. Brawo.
Zespawam troszkę. O, dojechałem ten jeden.
O, Tomek, uważaj, tam góra jest.
Szkur.
Ten mecz już trwa za długo.
Ktoś mi powie, dlaczego zawsze jak mam już gościa prawie dobitego, to mnie snajper zdejmuje?
Wiemy? Tak jak ci mówię, to jest Robocraft.
Aha, i gościowi zostało, no nie wiem, 10%. Maksimum 10%. I ten sam gościu cały czas... A ja praktycznie mam go na jedną salwę, jakbym go podjechał dobrze.
Dobra, jak coś to ja może uda mi się skończyć to. O ile mnie snajper nie zauważy. Pudłował. To frajer. Tak wyrażę brzydko.
Tylko nie lubię, jak wszyscy, którzy z nami grają... O, tutaj jest... No.
Dobra. Został jeszcze jeden spaw do zrobienia. No co za typ. On tu już leci na pałę. Dobra, zniszczone. Jeden spaw. Jeden spaw tylko.
Dobra.
Panowie.
O, ten mnie cały czas zabija.
Który ten na górze?
Nie, ten tutaj, co wjechał na naszych. Dobra, już po nim.
Już go nie ma. Dobra.
Tomek, jak se tam <laughs> radzisz?
Tomek.
Aha.
Tomek, dlaczego ty jesteś tak cicho?
No bo mnie biją, próbuję się skupić, no.
A kto cię bije?
No oni, bo jestem u nich na reaktorze, no.
Ruscy? Ruscy cię biją? Nie, dobra, trzeba to szybko skończyć.
Och, snajper.
Jest! Pięknie!
Wygrana. 12 minut i 13 sekund. No dobra, to nie jest jakiś dobry czas, ale...
Ale pomimo tych przeciwności, że bitwa klasowa była 1-9, no to daliśmy radę jakoś.
Mhm.
W końcu jesteśmy drużyną orłów.
No, to my się żegnamy.
O, to jak zawsze, najlepszy skor.
<laughs> Na razie.
Tomek, nie chwal się tak. O, to było miło, trzymajcie się.
Do zobaczenia. Do zobaczenia.
Na razie.